Nie wiem, czym się tak przejmujesz, wystarczy, że go trochę przyciśniemy i powie nam wszystko, co wie. Racja, nie możemy zwlekać. Umbrella na pewno wpadła na nasz trop. To tylko kwestia czasu, zanim przybędą tutaj oddziały, żeby nas powybijać. Lepiej przesłuchajmy go teraz, korwa. Ja nie mogę. Ark, idź go przesłuchać, nieważne jak. Jeśli będzie trzeba, to strasz go nożem, inaczej Umbrella nas dorwie. Ja pierdolę, musimy coś wymyślić. Nie darują mi tej zdrady. Czas do roboty, a teraz korwa powiesz mi wszystko, co wiesz, albo wypierdolę ci w ryja choju. Co do korwy? Zabiję cię zjebie. Sektor czysty, odbiór. Zrozumiałem, znajdźcie zakładnika i go zabijcie, nie możemy pozwolić, żeby przeżył, tak samo jak ten pieprzony zdrajca Mustafa. Wrog namierzony ognia, zabić go. Łokorwa, chyba ich całkiem popierdoliło, że tak strzelają, jeśli szybko czegoś nie wymyślę, to będzie po mnie.
I na co ci to było? Kapitan Wesker na pewno się ucieszy, kiedy cię do niego przyniosę. A co z Arkiem? Chyba go tak nie zostawimy? Zostawimy, sam się o to prosił, nikt mu nie kazał walczyć z Hankiem. Teraz nic już nie zrobimy, wrócimy po niego później.
Welcome to the club now, gonna pump it up now. This is an emergency, music is my galaxy. Welcome to the club now, everybody's up now. We've got it going on.